Z Piotrem i z agencją BlueMint współpracujemy już od kilku lat. Zaczynaliśmy jako mała firma. E, ilość zamówień, którą obsługiwaliśmy w skali roku, to było kilka tysięcy, więc na samym początku oczywiście nasz budżet był dużo mniejszy. E, myślę, że było to w granicach dwóch do trzech tysięcy na, na kampanię i od tego startowaliśmy. Nie robiliśmy nic więcej poza płatnymi reklamami, e, plus ewentualnie jakieś drobne, e, drobne akcje. I na przestrzeni tych lat y, nasz online mocno się rozrósł. Na dzień dzisiejszy średnio y, rocznie, myślę, wyślemy około trzydziestu tysięcy zamówień, więc jakby różnica jest bardzo duża. No ale w, w dużym stopniu jest to właśnie zasługa jakby wszelkich działań, które podjęliśmy z Piotrem i z agencją BlueMint. Przede wszystkim reklamy, y, które pojawiają się w social mediach, ale także w Google'u, pozycjonowanie, którego wcześniej nie robiliśmy. Zaczęliśmy też od jakiegoś czasu się tym zajmować, żeby wpisując frazę opaski na głowę, nasza firma pojawiała się jak najwyżej. Zaczęliśmy pracować nad marketing automation, czyli na przykład śledzić naszych klientów i porzucone koszyki, czyli klient wchodzi do naszego sklepu, wrzuca coś do koszyka, ale nie dokończa transakcji, więc my przy pomocy różnych narzędzi próbujemy zachęcić ich do dalszych zakupów. I te wszystkie działania plus zwiększone budżety, które w tej chwili sięgają nawet i do dwudziestu tysięcy złotych, spowodowały, że ilość zamówień wzrosła z pięciu, sześciu czy siedmiu tysięcy rocznie do prawie trzydziestu tysięcy. Była to długa praca i też zaczynaliśmy jak większość małych firm z małymi budżetami. Teraz jesteśmy w stanie dzięki temu, że zarabiamy więcej, inwestować więcej, więc cały ten proces przebiegał stopniowo. Ja oczywiście z całego serca wszystkim polecam y, agencję BlueMint i współpracę z Piotrem i z całą ekipą. My pracujemy od lat, jest już to zbudowane na pełnym zaufaniu. Ja jakby mam duże, y, duże zaufanie jakby do całego zespołu, że oni wiedzą, co robią, że nie przepalają naszych pieniędzy, bo tak często się też uważa, że agencje jakby tylko wydają, ale to nie przynosi żadnych efektów. Dzięki nim też się rozwijamy, bo często oni nam też podsuwają bardzo dużo pomysłów, wychodzą z inicjatywą, śledzą nasze media społecznościowe, więc są też na bieżąco, wiedzą, co się u nas dzieje. Często sami szybciej odzywają się do nas, niż my odezwiemy się do nich w związku z jakąś akcją, co też jest bardzo na plus. I jakby ta kreatywność i taka otwartość na nasze też pomysły i ich jakby wiedza, jest to idealne takie połączenie, więc ja osobiście bardzo polecam i myślę, że każdy z Was może spróbować współpracy.